Widzowie, z tej strony Domin4TV, to jest po długiej, długiej, o kurczę, bardzo długiej przerwie odcinek. Postanowiłem nagrać poradnik, jak robić 1.8. A więc dobra, najpierw musicie nauczyć się zwykłej 90. Zwykła 90, prosty triczek. No. Potem, jak już tak nauczycie się 90, to poróbcie 90, 90. Nawet tak chociaż na nogę, żeby wam wychodziło, nie? Że takie już prawie 1,8. Więc mogę pokazać. Mam tu ślisko na tarasie, więc no. Trochę się ślizgam. Ale dobra, próbujemy jeszcze raz. O, wyszło. A więc jak już będziecie umieć to tak w perfekcji, jak zrobicie sobie to z 10 razy, to no już 1,8, normalne 1,8. Popróbujcie, chociaż na nogę. Dobra, zaprezentuję. No, jeszcze jeden raz pokażę, jak to ma wyglądać. Na nogę jeszcze raz, ostatni. No, to będzie na tyle. Ja się z wami żegnam. Pa!